Jesteśmy firmą Iron Mountain, zajmujemy się digitalizacją danych, przetwarzaniem formy papierowej w formę cyfrową. Nie tylko pracujemy razem, pomagamy razem. Po pierwsze, pomoc innym to nasz obowiązek jako społeczności. Wspierając potrzebujących, przyczyniamy się do poprawy jakości życia wielu osób. Każdy gest, nawet najmniejszy, ma znaczenie, a udział w akcjach charytatywnych wzbogaca nasze doświadczenie życiowe. Każdy z nas ma do odegrania rolę w tworzeniu lepszego świata. Angażując się w działania charytatywne, możemy naprawdę zmieniać życie innych.
Bo firma to ludzie, a ludzie z sercem potrafią zmieniać czyjś świat.
Nasza firma to nie tylko miejsce pracy. To społeczność ludzi, którzy mają w sobie dobro i gotowość, by się nim dzielić.
W naszej firmie pomaganie to część tego, kim jesteśmy.
Kiedy zaczynaliśmy, chcieliśmy po prostu pomóc. Dzisiaj wiemy, że pomaganie to coś więcej.
Nigdy nie myślałam, że robienie kanapek może dawać tyle radości.
Wspólne pomaganie łączy nas bardziej niż niejeden wyjazd integracyjny.
Na co dzień te ręce realizują projekty w naszej firmie. Dziś robią coś innego. Robią kanapki z sercem.
Celem akcji jest właśnie wsparcie osób potrzebujących, dla których posiłek jest bardzo ważny. Nie tylko ta gorąca zupa, ale również kanapka, podstawowa kanapeczka, którą mogą wynieść i zjeść ją w ciągu dnia. Akcja polega na tym, że firma bądź wolontariusze w szkołach, przygotowują z produktów kanapki, przyjeżdżają do nas tu na Kościelną bądź na Grzybowską do drugiej jadłodajni i te kanapki są wydawane wśród osób potrzebujących. Na przykładzie dzisiejszej firmy, która wydaje kanapki osobom potrzebującym, zachęcamy szkoły, a także inne firmy do włączenia się w tą akcję. Można zadzwonić do nas, do Caritas, zapytać o szczegóły, a my chętnie odpowiemy i nawiążemy współpracę.
Pamiętajmy o jednej bardzo ważnej rzeczy. Szykując kanapkę w tym okresie zimowym w domu do tego, żebyśmy zabrali ją do pracy czy dzieciom, Pamiętajmy o tych, którzy są osobami bezdomnymi, którzy są osobami ubogimi. Można przygotować taką kanapkę, zabrać ze sobą i dać takiej osobie bezdomnej na ulicy. Nie dajmy pieniędzmi, dajmy coś dobrego, czyli kanapkę. Kanapkę, którą przygotujemy z miłości, a miłość przecież procentuje i do tego wszystkich zachęcam. I zachęcam do tego, żebyście wspierali działania, które czyni Caritas Diecezji Radomskiej, a szczególnie działania w naszej jadłodajni.